Siemanko, tutaj ja i recenzuję wam takie Lego. Oczywiście mamy figurkę Batmana, Jokera i tutaj mam pokazane. Zestaw jest od siedmiu lat, opis to yy, Batman, a ile? Nie, nie wiem jak to przeczytać, ale na pewno to jest zestaw Batman. Jak chcecie go zamówić, napiszcie Lego Batman Batmobile. I tutaj mamy taki pistolet, tu strzela i pokażę, co wam jest z tyłu. Z tyłu są mechanizmy. Tutaj można otwierać to, tutaj można strzelać. Pokażę wam, że można otwierać, ale strzelać nie, bo nie chcę zgubić części. No nie, coś mi się włączyło. Tutaj można otwierać bagażnik. A tutaj jak się jeździ, to ma się, to ma się taki kręcący ten ogień. Otwiera się, na przykład, patrzcie. Mamy tutaj zamknięte, otwiera się, wyciska się i tak się otwiera. Ale ja już to mam otworzone. W środku nic nie ma. Światła nie, światła nie mam nawet. I przejdźmy do Batmobila tego. Bardzo fajny jest. Wielki jest. I pokazuję. Otwiera się. Otwiera się tu. Tak. Można zamknąć. I później można przekręcać. Jaki kształt chcecie. Ja taki sobie wybiorę. Można robić tak. I patrzcie, kręcimy kołami. Gdzie jest ogień? Ogień mi się zgubił. Zaraz idę, muszę ogień znaleźć. Nie mogę znaleźć. O, jest. E, znalazłem, co ja mówię. Przyczepię go tylko. Sorry za to, nie mogę znaleźć ogień, ogniu.
Tutaj jest. O, patrzcie, mamy już. Jak się zakręca. Ej, no co mi to włącza? Jak się zakręca, to wychodzi dym. Znaczy ogień taki się kręci. O, wyraźnie. I to będzie na tyle. Pamiętajcie o lajka, subskrypcję i dobijemy dwadzieścia lajków. Pamiętajcie, to będzie ten Charizard, ale nie na wszystkich filmikach. I pięć subskrypcji, byle pięć subskrypcji, byle jakim filmiku dwadzieścia sub-, łapek w górę. No i to, no i pa.